Przygotujemy odrobinę sera z wiżeń. Tu mam akurat świetny trzymiesięczny śmietankowy, mocno dojrzewający. Już są przyrosty błękitnej pleśni. Ten ser, nadmienię jeszcze, w świetny sposób dojrzewa w lodówce. Ja go kupuję miesięcznego, trzymam dobrze zawiniętego w papier na dolnej półce i bardzo ładnie nam przychodzi. Czasem dla odmiany można y, pokusić się o eksperyment i położyć y, przy dojrzewającej y, wędlinie, na przykład z Puńska. Brzusz, wyfiletowane brzuszki z karpia. Obficie skrapiamy cytrynę, sokiem z cytryny. Zostawimy, zostawiamy do przemarynowania. Grzejemy wodę, ponieważ naszą, nasz miks owsiankowy wrzucimy do, yy, wrząt, do gotującej się wody z oliwą. Wodę solimy, pieprzymy. Gotujemy wodę na, naszą, na nasz miks owsiankowy z oliwą rzepakową zimnego tłoczenia z lipówki, spod suszonych, spod pieczonych pomidorów. W międzyczasie przygotowujemy czosnek do naszych brzuszków z karpia, które będziemy obsmażać na patelni. Kroimy pomidory, pieczone pomidory w paseczki i całość dodajemy do, do naszej gotującej się wody. Wrzucamy miks owsiankowy i odrobinę ziaren zbóż pszenicy i żyta.
Używamy najbardziej rozpoznawalnego elementu minionej epoki, czyli pomarańczy, najlepiej kubańskiej. Przygotowujemy ją w taki sposób, żeby móc z łatwością wyciąć fileciki. Tak możemy do końca zrobić, ale żeby łatwiej mi było trzymać, zostawię fragment skórki. Oczekując na owsiankę, przygotowujemy fileciki z pomarańczy. W ten sposób. Mamy idealnie oczyszczone z błony. Okay. Owsianka już nam dochodzi, więc dodajemy nasze pomidory pokrojone, jak również odrobinę czosnku. Wracamy do owsianki. Dodajemy pietruszkę, natkę pietruszki pokrojoną po czosnku, żeby zachowały walory smakowe. Obowiązkowa próba. Miks owsiankowy z płatkami żytnimi, pszennymi, do tego yy, żyto i pszenica pełne ziarna, pieczone pomidory, pietruszka, czosnek. Tak przygotowane yy, owsiankotto od risotto oczekuję na nasze wspaniałe brzuszki. Olej rzepakowy z lipówki. Na zimną patelnię wrzucamy y, skropioną oliwą, y, olejem z oliwek. Wrzucamy czosnek, świeży estragon, y, żeby olej złapał y, smak y, przypraw, smak, smak czosnku, smak estragonu. Wrzucamy czosnek, świeży estragon i czekamy, aż nam się rozgrzeje. Nasze przemarynowane w soku cytrynowym brzuszki z karpia układamy na rozgrzanej patelni. Słyszymy przyjemne skwierczenie.
Pieprzymy. Brzuszki z karpia nam. Mm, super. Na koniec yy, grillowania naszego karpia yy, z czosnkiem i estragonem dodajemy masło z rozpudy. Nasze najlepsze w regionie. Dodajemy masło. Dodajemy łyżkę miodu. Znaczy łyżkę miodu, dobra, no to będzie przy tej, przy tej ilości akurat, nie? Przychodzi miód z masłem. O cholera, trochę ubryzgało talerz. Co?